Przedstawiamy Państwu mobilny agregat prądotwórczy D Y sześć tysięcy dwadzieścia Pro marki Dynamo. Agregat został wykonany bardzo solidnie i zdecydowanie polecamy go jako awaryjne źródło zasilania. Agregat posiada dwa gniazda jednofazowe. Silnik uruchamia się za pomocą rozrusznika lub szarpaka. Urządzenie pozwala wytwarzać nieprzerwanie moc do pięciu kilowatów dla obciążenia jednofazowego. Przed wprowadzeniem agregatu do oferty przeprowadziliśmy szereg testów, sprawdzając między innymi rzeczywistą wydajność prądową, sprawność czy też jakość wykonania prądnicy oraz silnika. Nasze testy wykazały, że ten agregat wytwarza nieprzerwanie moc do pięciu kilowatów zgodnie z danymi producenta. Natomiast generowany poziom hałasu okazał się dużo niższy niż deklaruje producent.